Yo, ej, hej, aloha bracia i siostry. <laughs> Witam, witam, witam bardzo serdecznie. O kurczę, piesek też dzisiaj <laughs> chce się na nagranie wbić. <laughs> Ale co tam? Mamy dzisiaj jak zawsze cudowny dzień i przygotowałem tutaj kilka produktów kosmetycznych. Mamy tutaj na przykład szampon, mamy tutaj piankę do golenia i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj jakiś żel pod prysznic. Mamy tutaj jakiś kremik do rąk i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj mamy. A po co? Właśnie chodzi o to, że wow, wracamy do swojego flow i do tu i teraz. O co chodzi? Jak każdy wie, nasza skóra to wspaniały organ, nasza skóra oddycha, nasza skóra czuje i przede wszystkim nasza skóra chłonie wszystko, z czym się styka. I myślę, że temat jest mega, mega ważny. Może nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak wiele nasza skóra chłonie do naszego ciała i jak wiele obecnie w naszych kosmetykach jest chemii. Na przykład tutaj dla sprezentowania mamy krem do rąk. Zobaczcie, o, od tutaj do tutaj, tu jest lista składników. Więc chwila, chwila. Zaraz wam przeczytam, co to jest na przykład w takim kremie do rąk. Oczywiście tutaj nie wszystko, wiadomo, że w każdym kosmetyku jest i chemia, i tam naturalne jakieś rzeczy, więc ja tylko tutaj chcę przeczytać, co jest w tym zawarte i sami wyciągnijcie wnioski. Aqua, ethexylsterate, cetyl alcohol, Brassica Compressis Oil, Dimethicone, gliceryn, gliceryn stearate, PEG 100 stearate, jakiś PEG 100, stearic acid, palmic acid, glycine soja oil, bytos serprum, paki butter, olea eopea husk oil. <laughs> Przepraszam za mój angielski. Jest słaby, a tutaj tym bardziej są jakieś skomplikowane słowa. Jakieś tam altanoin, panteol, acetate, tocopreol, parfum, sodium polyacrate, tridecet 6, aluminium starch, octeny sulfate, citric acid, phenoxyethanol, ethycleserin, <laughs> DMDM hydantoin, iodopyrpyl butylcarbamate, butane myślnik 1 myślnik 3 diol, butypenyl metyfoza, coś tam, coś tam, heksylcianamal, hydro coś tam cyntenial, hydrosokselin 3 cynofencyn, coś tam carboksylade, limone, linaol. I co? Co myślicie? Nasza skóra, nasz wspaniały organ, który oddycha, który czuje, która chłonie wszystko, styka się później na przykład z takim kremem do rąk. I czy to jest zdrowe? Czy taka wielka dawka wszystkich składników, wielka dawka chemii, jaka to jest zawarta, jakieś różne, jakieś 100, jakieś tam sodium, jakieś aluminium i tak dalej. Czy to jest zdrowe dla nas? Sami wyciągnijcie wnioski, ale co tu jeszcze mamy na przykład oprócz tego? Załóżmy, tu jest szampon odbudowywujący. Czyli tak, tu mamy jakiś tam aquawater, to wiadomo, sodium laureth sulfate, to jest jakaś tam substancja właśnie zła, jakieś tam gliceryn to wiadomo, chloridę, glicordysrate, guar, coś tam hydro, coś tam tentronium, chloridę, niacinamide, coś tam ricinus, commonus seed oil, cocamide mipa, hydrolyzed corn, protein, protein wiadomo, panteon, alpha isometylifon, carbomer, citric acid, citronellol, coumarin, hyxyneglycol, hexyl, cinnamon, parfum, fragrance, fil C230595/1, jeszcze dalej, bo mi się nie chce tego czytać. Tak samo, kolejna dawka. Tutaj widać wszystkie składniki, co jest w tym zawarte. Ale idąc dalej, co my tu na przykład też mamy? Lakier do włosów. Tak samo jakieś tutaj mamy, składniki się powtarzam, ale tutaj mamy jeszcze jakieś PEG-12, dimethicone, fragrance parfum, VP, VA, cocolymer, metryklate, linaol, salicate, limon, benzyl i tak dalej. Kolejna rzecz, co tutaj jeszcze mamy? O, pianka do golenia. Ja niestety nie używam, jak widać. <laughs> Ale co my tu jeszcze mamy? Zaraz, składniki. Gdzie są składniki? Nie ma składników? Chwila, chwila. A są. Aqua, palmitic acid, trinitramone, OLED 20, izopentane, sorbitol, propylene glycol, parfum, paraffinum liquidum, hydrogenated coś tam, hydrocelulozę, glicerin, PEG 90, lauret 2, PEG 14M, hydroproksyl, methylcelulozę, istodrate, gliceryn, jakieś tam herbaceum, to pewnie zioła, herbaceum seed extract to właśnie wyciąg z ziół, Chamomile sultera, flower extract, wyciąg z kwiatów, glycine soja oil, phenoxyethanol, ethylglycerin, BHT. Jest tej chemii dużo, dużo, dużo. I jak myślicie, czy taka skóra, która wchłania może nie wszystko, ale większość tego do siebie, czy to jest zdrowe, czy to jest fajne? Może warto pomyśleć nad tematem tego, co używamy w naszej łazience, jakich kosmetyków, jakiej chemii. Naprawdę, w takich rzeczach dawka chemii jest bombowa.
I czy to jest zdrowe, czy nie? Popatrzcie na swoją skórę. Zapytajcie się swojego ciała, swojej skóry, czy jest to dla nas dobre, czy jest to dla was dobre, czy jest to dla mojej skóry dobre. Tyle chemii, tyle składników, jak w kociole. <laughs> I co ja mogę rzec? Jeszcze to jest taki krótki taki filmik, aby wam coś tam pokazać. Pokazać, co jest w naszych kosmetykach, bo ja wiem, że każdy to wie. Oczywiście, każdy wie, że w kosmetykach jest chemia i tak dalej, i tak dalej, ale czy każdy wie, czy każdy jest świadomy tego, że ta chemia naprawdę może nam szkodzić? Dlatego warto otwierać się na naturalne sposoby. Takich są dziesiątki, jak nie setki, a nie tą chemię. Później choroby, osłabienia, bóle głowy, zmęczenia, zmiany nastroju i tak dalej. I często pytamy się skąd to się dzieje. A może właśnie stąd. Może z tych PEG 1000, PEG 100 tysięcy i tak dalej, VM, VB i tak dalej. Kto wie, może jest to warte do zastanowienia. Używamy przeróżnej chemii. Od żelów, szamponów, lakierów, maseczki i tak dalej, i tak dalej. I zawsze jest w tym chemia. Czy to jest ok? Pozostawiam was, kochani, z tym tematem. Cóż mogę więcej rzec? Chyba nic, tak to się dzieje przy spontaniczności tego kanału. Pozdrawiam bardzo serdecznie, z miłością. Hej. Aloha, namaste. <laughs>